Kolejny tydzień i kolejne filmowe premiery, a w tym tygodniu już będzie trochę więcej mięsa.
What do you say we toast our tea to family relations?
Oh.
Zwycięzca ostatniego festiwalu w Wenecji, subtelny, nostalgiczny i skłaniający ku rozmowom.
It's wonderful to see you both.
Czyli Father, Mother, Sister, Brother. Nowy film Jima Jarmuscha do zobaczenia, do odhaczenia. Sam reżyser mówi, że jest to zaprzeczenie kina akcji. Czy rzeczywiście tak będzie? Przekonajcie się sami. No i tak jak obiecałem, proszę Państwa, drugi film od razu z wysokiego C, Tona mięsa, czyli 28 lat później, część druga.
Are you watching, Father?
Czy zarażeni są największym zagrożeniem, czy też może ci, którzy ocaleli?
We're going to kill you first.
Dlaczego nikt mi nie powiedział, że jest takie coś jak Grenlandia 2? Chodzi mi oczywiście o film. Grenlandia 2 opowiada o wydarzeniach 5 lat po kataklizmie, który pochłonął wiele istnień, a mi prywatnie przywodzi to na myśl serię gier oraz serial, którego sezon drugi ostatnio wyszedł. Brendan Fraser powraca po wielkim sukcesie Wieloryba oraz Czasie Krwawego Księżyca w dość nietypowej odsłonie, ponieważ jako członek rodziny do wynajęcia.
What do you think we do here? We sell emotion.
How?
We play roles in clients' lives. Parents, siblings, boyfriends, girlfriends, best friends, and help them connect to what's missing.
I teraz coś dla wszystkich fanów studia Ghibli, czyli Anzu Kot-duch.
でも変ですよね。人間みたいに喋ってる。
娘、カリン。
To opowieść o radzeniu sobie ze stratą oraz odnajdywaniu się w nowej rzeczywistości. Wszystko to oczywiście okraszone dużą dawką humoru oraz oczywiście wzruszeń. I teraz pora na dokument, ponieważ będzie to Życie i śmierć Maxa Lindera. No i na sam koniec mamy akcent polski, film Psoty, film, który jest polecany szczególnie dla wszystkich rodzin.
Franka uciekła z domu z psem! Założymy ci kanał!
Czy nastoletnia buntowniczość, pomoc tym, którzy jej potrzebują i dużo, dużo przygód pokazanych w niebanalny sposób to będzie sukces kasowy?
Przekonamy się. Z innej bajki mamy jeszcze kilka premier skierowanych dla dzieci, czyli Miss Moxie, Kocia Ekipa, Tafiti oraz Delfinek i ja 2. Moi drodzy, i to tyle na ten tydzień. Sekcja komentarzy jest do waszej dyspozycji. Pamiętajcie o zostawieniu lajka oraz subskrypcji. No i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć!